Kochani, kochani, poranna kawka teraz. Wstał właśnie mój mąż. Was für Kaffee hast du mir gemacht? Schwarze Kaffee? I robimy tutaj teraz czarną kawę. Guten Morgen. Guten Morgen, Schatz.
Scheiße.
Okej. Zobaczcie, miałam was nie miałam nic nie nagrywać, ale słuchajcie, kochani, kup, byłam po truskawki. W takim warzywniaczku, słuchajcie. Warzywniak jeszcze z moich lat dzieciństwa, z moich szkolnych lat. Pani nosząca skrzynki, które właśnie przyszły z towarem i tutaj świeża truskawka. Truskawka, ja już sobie trochę podjadłam, truskawka rodzaju Malwina. Słuchajcie, to jest ta najpóźniejsza truskawka, jędrna i ona jest, ona jest taka, zobaczcie, w środku soczysta, ale aromatyczna, po prostu smaki dzieciństwa, słodka, niesamowita. Jak jesteście w Polsce, to szukajcie e, właśnie tej odmiany Malwina. Ona teraz jest, pani mi powiedziała, że to już ta najpóźniejsza odmiana. Zobaczcie, aż mi ślinka leci, to jest tak pyszne. Zaraz będzie twarożek właśnie z truskawkami. To są moje smaki dzieciństwa i zawsze mi mama robiła twarożek z truskawkami na śniadanie, jak zaczynały się wakacje. To był taki początek naszych wakacji. Moi rodzice są teraz na Podlasiu, pojedziemy też na Podlasie, ale upały, upały są ogromne, a my chcemy dzisiaj pojechać wzdłuż Wisły na rowerach. No ale jak tak stwierdziliśmy, że jak będą naprawdę te upały niesamowite, to wjedzie jakieś muzeum na pewno. Parę nowych muzeów, muzeów pootwierało się w Warszawie, więc czekajcie na relacje, kochani. A jak Wam się podobają moje filmiki, kciuk do góry, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i pamiętajcie o mnie. A ja Was również pozdrawiam i postaram się pokazywać Warszawę w wakacje. Pozdrawiam.